So we need an ocean floor with black.
Narysujmy więc dno oceanu tym czarnym pisakiem.
Give us a floor. And then we need a surface water.
A tutaj u góry mamy powierzchnię wody.
All right, all this space in between is different currents.
Cała ta przestrzeń pomiędzy to różne prądy.
So we got a current right here.
Więc mamy prąd tutaj i niektóre z nich mogą być gęstsze niż inne, jak pasy Van Allena.
That's one, and, and some of them can be thicker than other ones, like the Van Allen belt. This one can be this thick.
Ten może być grubszy. Może mieć sekcję, prędkość pięćdziesiąt mil na godzinę,
You can have a section this big, and this shit can be like fifty miles per hour, something like. You can have a bottom current down here that's like
coś takiego jak prąd przydenny tutaj, który może mieć prędkość dwieście mil na godzinę.
two hundred miles per hour on top of each other. So look, if you are a fish, right?
Więc spójrz, jeśli jesteś rybą,
You born, you living your whole life at this level of the ocean right here.
jeśli jesteś rybą i urodziłeś się i spędziłeś całe swoje życie na tym poziomie oceanu, to płyniesz z prędkością dwieście mil na godzinę, prawda?
You in the two hundred mile per hour area, right? This is why we can't make it through the firmament dome, because this is going two hundred miles per hour.
Dlatego nie możemy przelecieć przez kopułę firmamentu, bo pędzi ona z prędkością dwieście mil na godzinę.
When this fish try to penetrate that,
Gdy ryba próbuje tamtędy przedostać się, próbuje przebić się przez medium, do którego jest przyzwyczajona.
it's trying to break through the medium that it's accustomed to. Now, this fish is used to this. This don't seem like two hundred miles per hour to the fish, and it's all it's know is two hundred miles per hour current.
Dla ryby to nie jest dwieście mil na godzinę, bo jest w środku tego środowiska i jedyne co zna to prąd z prędkością dwieście mil na godzinę.
I live in this pocket of reality.
Mieszka w tej kieszeni rzeczywistości.
The only way the fish have some
Jedynym sposobem, w jaki ryba może zobaczyć, w czym ona jest, jest wyczucie tej bariery.
can see what he's in is when he feel it at this barrier. The fish literally reaches a barrier where it feels the current that of the medium it's in.
Ryba dosłownie dociera do bariery, w której czuje prąd medium, w którym się znajduje.
Like a fish inside of a river trying to go up through the top of and, and break the surface of the river.
To tak jakby ryba w rzece próbowała przedostać się przez jej powierzchnię i przebić się do góry.
The water up there moving fast, man.
Woda tam na górze płonie szybko.
Think about at a white water rapid in a river.
Wyobraź sobie rwącą wodę w rzece.
That water going so fast, man, thousands, uh, hundreds of miles per hour water.
Ta woda tak bardzo szybko płynie. Tysiące, setki mil na godzinę w wodzie.
It, it'll break your bones and push you up against a rock.
Złamie ci kości, przyciśnie do skał.
A fish can't penetrate and break their head through that surface of that water.
Ryba nie jest w stanie przebić się przez powierzchnię wody.
All the fish in that river are stuck at the bottom of the river.
Wszystkie ryby w tej rzece utknęły na dnie.
'Cause check this out.
Bo spójrz na to.
Let's say right here, right? Let's say right here at the top level, the very top, that's a thousand miles per hour current.
Załóżmy, że tutaj na najwyższym poziomie ten najwyższy prąd ma prędkość tysiąca mil na godzinę.
Any fish that's trying to peek their head into this world up here, it got to be strong enough to break through a thousand mile per hour current right here.
Każda ryba, która próbuje zajrzeć tutaj, musi być wystarczająco silna, aby pokonać prąd o tej prędkości.
Look,
Jeśli jestem rybą w rzece i jestem na dnie, pod powierzchnią, to jest wszystko ok, jest spokojnie, wszystko w porządku, ale na górze woda powierzchniowa jest najbardziej gwałtowna.
If I'm a fish in a river and I'm at the bottom of the, I'm beneath the surface, that's cool. It's calm. It's fine. But at the top, the surface water is the most violent. That's where the waves and stuff.
To tam są fale. Na powierzchni.
The, the, the water surface, if it's especially at a whitewater rapid, any little fish under that water will never be able to poke his head above these waves because it'll get his head decapitated by the very force of the water.
Zwłaszcza jeśli dzieje się to w rwącej wodzie, żadna mała rybka nie będzie w stanie wystawić głowy ponad falę, bo siła wody ją odetnie. A jest tak mała, że po prostu zostanie zmieciona jak maleńki pyłek.
And it's so small, it'll just get swept like a little bitty, like splat.
I lepiej, żeby pozostała pod tą powierzchnią.
It better stay beneath that surface.
I to właśnie robią ryby. Ryby wyczuwają, że prąd staje się coraz silniejszy, gdy wynurzają się i wiedzą, że lepiej będzie, jeżeli zostaną na dole.
And that's what the fish do. The fish can feel the current getting more violent as they raise up. And they know I better drop my ass back down. You know why?
Wiesz dlaczego? To właśnie odkrył nasz rząd.
That's what our government found out. Well, that's what we found out when we went to the edge of the dome, that we're inside of a torus field and this thing is in motion and it's moving at such a fast rate, it can decapitate anything try to go through it.
No cóż, o tym przekonaliśmy się, gdy dotarliśmy na skraj kopuły. Jesteśmy w środku ośrodka turystycznego, a ta rzecz jest w ruchu i porusza się z tak dużą prędkością, że może odciąć głowę wszystkiemu, co spróbuje przez nią przejść.
It's like a blender. So think of a fish in a very violent, rapid whitewater river, and the surface water is moving at a different current than the bottom current, you know, 'cause it's different.
Wyobraź sobie rybę płynącą w rwącej rzece, której nurt na powierzchni wody jest inny niż nurt przy dnie.
You can separate the river with dimensional planes, and you can make the current get less violent the lower you go.
Można rozdzielić rzekę za pomocą płaszczyzn wymiarowych i sprawić, że prąd stanie się mniej gwałtowny w miarę schodzenia niżej.
So the fish will be chilling down here, but at the top it looked like, damn, bro, this is this water would kill a man.
Ryby będą mogły tu schodzić, ale na górze będzie wyglądać tak, jakby ta woda ich miała zabić. Jak ryba może tu żyć?
How can a fish live in here? 'Cause the fish know the safe spot to be at.
Ponieważ ryby wiedzą, gdzie są bezpieczne.
The higher up you go into our atmosphere, the more violent the weather get.
Im wyżej w atmosferze, tym groźniejsza staje się pogoda.
Just like a fish going up here gonna start experiencing violent weather at this thousand mile per hour.
Podobnie jest z rybą, która po przepłynięciu tysiąca mil zaczyna doświadczać gwałtownych zjawisk pogodowych. To jest kopuła firmamentu.
That's the firmament dome.
Wszystkie słowa opisujące etery
All of the words that describe the ethers have the word ether in it, but no one paying attention.
zawierają słowo eter, ale nikt nie zwraca na to uwagi.
Now, here's another way to write ether.
A oto inny sposób zapisu eteru.
Now watch this.
Przyjrzyjmy się temu. To nie są bariery stałe.
These are not solid barriers. The word solid means soul lid.
Słowo solid oznacza pokrywę duszy. Ale gdzie jest pokrywa twojej duszy?
But what is the lid for your soul? It is a, a ocean above you.
To jest ocean nad tobą.
It's another dimensional plane where a whole nother ocean meets our ocean.
To inny wymiar, gdzie zupełnie inny ocean spotyka się z naszym oceanem.
But where two oceans meet is where two currents are grinding against each other.
Ale tam, gdzie spotykają się dwa oceany, dwa prądy zaczynają się o siebie ocierać, więc pomyśl o tym.
So think about this. Let's say this underwater world is its ether is flowing this way at a certain speed, but the next world is flowing this way at a faster speed.
Załóżmy, że eter tego podwodnego świata płynie w konkretnym kierunku z określoną prędkością, ale prędkość eteru w sąsiednim świecie jest większa.
Nothing from this world can cross to this world and vice versa.
Nic z tego świata nie może przedostać się do tego świata i odwrotnie.
They're separated by different frequencies, even though they're connected.
Są rozdzielone różnymi częstotliwościami, mimo że są połączone.
You see?
Rozumiesz?
So that's like, instead of saying it's a solid barrier, it's safe to say it's a weather barrier.
Zamiast więc mówić o barierze stałej, można śmiało powiedzieć, że jest to bariera pogodowa.
What do you mean? It's like the torus, torus field is like a tornado wall.
Pole Tortaus jest jak ściana tornad.
It's like you're in the middle of a tornado.
To tak jakbyś znalazł się w środku tornada, a gdy już tam dotrzesz, znajdziesz małe, bezpieczne miejsce, jakąś dziurę, do której możesz się schronić.
And when you reach the, in the middle of a tornado, there's a sweet little safe spot, a hole where you're good to go, right? The walls of the tornado is what rips shit up.
Ściany tornada rozwalają wszystko, ale jeśli znajdziesz się w środku tornada, to przecież możesz zjeść lunch, prawda?
But if you in the middle of the tornado, you can have lunch, right?
Ale jeśli wyjdziesz ze środka tornada i spróbujesz dotrzeć do bariery, do krawędzi, te ściany są po prostu gwałtowne, one odwracają się i rozwalają wszystko.
But if you walk from the middle of the tornado and try and reach the barrier, the edge, them walls are violent. They turning and ripping shit up.
To właśnie jest, gdy zbliżasz się do krawędzi naszej Ziemi.
That's what it's like when you walk toward the edge of our earth.
Jesteśmy w środku tornada, a ściany tego miejsca, kopuła firmamentu, bariera nie jest solidna.
We're in the middle of a tornado. And the walls of this place, the firmament dome, the barrier isn't solid. It's weather-based, like underground barriers for fish in the ocean.
Zależy to od pogody, podobnie jak podziemne bariery dla ryb w oceanie.
If you study ocean life, you will see it ain't solid barriers, it is weather barriers.
Jeśli przyjrzysz się życiu oceanicznemu, zobaczysz, że nie ma w nim stałych barier. Bariery pogodowe.
What do we see in the word weather?
Co widzimy w słowie pogoda?
Ether.
Eter.
Ether. These ain't solid barriers.
To nie są solidne bariery.
They are weather barriers.
Są barierami pogodowymi.
When you get to the uh, wider part, because it's an expanse, so weather is what?
Kiedy dojdziesz do tej szerszej części, bo to jest przestrzeń, a więc czym jest pogoda?
The wider, the most weather.
Im szersza, tym bardziej pogodowa.
The wider, the weather. The ancestors knew when you get to the wider part of this dome, or the widest part, or the, you start to get confronted with wider or weather, weather, weather.
Przodkowie wiedzieli, że gdy dotrzesz do szerszej części kopuły lub do najszerszych jej części, zaczniesz mieć do czynienia z szerszą pogodą.
The word ether is in weather, but the word also is in water.
Słowo eter występuje w pogodzie, ale występuje również w słowie woda.
In the word water, you got ether, ether.
W słowie woda masz eter.
When the Bible talk about the water separated from the waters, they're talking about the ethers or the weather patterns separated from the weather patterns.
Kiedy Biblia mówi o oddzieleniu się wód od wód, ma na myśli etery lub wzorce pogodowe oddzielone od wzorców pogodowych.
Or just like in the ocean, different dimensional planes represent different flowing currents that are separated by others.
Albo tak jak w oceanie, różne płaszczyzny wymiarowe reprezentują różne prądy płynące oddzielone od siebie innymi.
What represent a realm, a bio, a bio, a biological realm in the ocean is simply a place that is, is, is maintaining a certain frequency in the water flow.
To, co reprezentuje królestwo, bioświat w oceanie, to po prostu miejsce, które utrzymuje pewną częstotliwość w przepływie wody i każda forma życia, która lubi tę częstotliwość, zamanifestuje się pod nią i pozostanie tam.
And that any life form that likes that frequency will manifest under it, and it'll stay there like we stay, like the human body will only manifest within this pocket of the universe.
Tak jak my pozostajemy, tak jak ludzkie ciało zamanifestuje się tylko w tej kieszeni wszechświata.
What you would manifest as above here would be something greater than a human, or something less greater than it if you manifest below it.
To, co zamanifestowałbyś tutaj powyżej, byłoby czymś większym od człowieka lub czymś mniej większym, jeśli zamanifestowałbyś to poniżej.
Each of these realms will, you can't find a species in this one and that one.
W żadnym z tych królestw nie znajdziesz gatunków żyjących jednocześnie w tym i tamtym.
Each one is unique because the animals that manifest in that realm is a they, they, they are the consciousness that is interacting with a particular
Każdy z nich jest wyjątkowy, ponieważ zwierzęta, które manifestują się w tym wymiarze, są po prostu świadomością, która wchodzi w interakcję z określoną częstotliwością symatyczną w naszym wszechświecie.
cymatic frequency in our universe. So we see this happening on small levels in the environment, but on a macro level, everything inside of this earth realm is on a is on a certain bandwidth, from a polar bear to a cockroach.
Widzimy więc, że to, co się dzieje na małą skalę w środowisku, ale na poziomie makro wszystko wewnątrz tej ziemskiej powierzchni znajduje się w pewnym paśmie, od niedźwiedzia polarnego do karalucha.
And everything manifested within this frequency is just all of the all of the different possibilities that could manifest within this bandwidth.
A wszystko, co manifestuje się w tej częstotliwości, to po prostu wszystkie możliwości, które mogą się zamanifestować w tym paśmie.
And, and there are other bandwidths and frequencies that will manifest these same forms of consciousness in greater cymatic patterns based upon the frequency, or worse cymatic patterns.
Istnieją także inne pasma i częstotliwości, które będą manifestować te same formy świadomości w większych wzorcach symulacyjnych, w zależności od częstotliwości lub gorszych wzorców symulacyjnych.
But it's all based upon weather.
Ale wszystko zależy od pogody.
Weather patterns are the barriers that separate
Wzory pogodowe stanowią bariery oddzielające
each world from each other.
poszczególne światy od siebie.
So there is no solid firmament no more.
Nie ma więc żadnej solidnej kopuły firmamentu. To są tak zwane wiatry eteryczne, co było innym sposobem, w jaki przodkowie mówili o polu byka, polu energii magnetycznej.
It's what's called the ethereal winds, which was another way of the ancestors talking about a torus field, a magnetic energy field in motion as wind, creating a torus.
W ruchu, które tworzy byka
And nothing can penetrate that.
i nic nie jest w stanie go przeniknąć.
Just like if you were born in the middle of a tornado, you couldn't just walk out of it because you'll get chopped up.
Podobnie jak gdybyś urodził się w środku tornada. Nie mógłbyś po prostu z niego wyjść, bo zostałbyś pocięty na kawałki.
You just shred it up. So how does that relate to layers of luminosity with light?
Jak to się ma do warstw jasności w świetle?
It's to say
Chodzi o to, że jeśli każdy wyższy świat, do którego się wspinasz, jest jaśniejszy od niższego, to w, w chwili, gdy twoja niższa wersja wzniesie się na ten najjaśniejszy poziom, połączy się z nim i przestanie istnieć, ponieważ jest od niego mniej jasna.
that if each world higher you go is brighter than the lower one, then the moment that your lowest version rises up to this brightest level, it'll merge with it and cease to exist because it's less brighter than it. And like Jay-Z said, if you put a candle in the sunlight, you won't even see the little candlelight.
I jak powiedział Jay-Z, jeśli postawisz świeczkę na słońcu, nawet nie zobaczysz jej światła.
You hear me?
Rozumiesz?
If I take a little bitty candlelight and put it next to a big ass bright light that's the size of a football The candlelight would be invisible to you.
Jeśli wezmę małą świeczkę i postawię ją obok dużej, jasnej lampy, Światło świecy będzie dla ciebie niewidoczne, nawet go nie zobaczysz.
You won't even see it. It would be absorbed or engulfed with the brighter light that's in its presence.
Zostanie ono wchłonięte lub pochłonięte przez jaśniejsze światło znajdujące się w jego pobliżu.
So this is like your brightest light.
To jest więc twoje najjaśniejsze światło.
And anytime these demons rise up, it just eat them up like Saturn.
A za każdym razem, gdy demony się pojawiają, pożeraj je jak Saturn, po prostu je jedz.
Just eat them up.
Tak jak światło słoneczne pochłonęłoby światło małej świeczki.
Just like the sunlight would eat up the light of a little candle. It'll just gobble it right up.
Po prostu to pochłonie.
You won't even be able to see that light in the sun.
W słońcu nie zobaczysz nawet tego światła, więc twoje małe świeczki to te niższe wersje, ale rosną coraz bliżej, zbliżając się do słońca, które jest twoim prawdziwym ja.
So your little candle lights are these lower versions, but they keep rising up, getting closer to the sun, which is the real you. You can't even, they just become one with the with, with the God, man.
Nawet oni nie potrafią po prostu stać się jednością z Bogiem. Człowieku, to jest Jet Li, wzywający wszystkie swoje awatary, żeby założyły maskę Chrystusa, dlatego wyglądają jak choinka.
This is Jet Li calling up all his avatars to have the Christ mask, which is why I look like a Christmas tree. And he calling all his souls back home, eating them up, becoming one to make his supreme body with all of his layers coming together to make this one resurrected God back up here.
I zwołaj wszystkie swoje dusze z powrotem do domu, pożerając je, stając się jednym, by stworzyć swoje najwyższe ciało ze wszystkich jego warstw, które połączyły się, by stworzyć tego jednego zmartwychwstałego Boga tutaj na górze.
But it gotta collect all of these little dim mans and bring them together and fill up its little ball of light.
Ale udało mu się zebrać wszystkie te małe, przyćmione ludziki, połączyć je i napełnić swoją małą kulę światła.
You know, just like in a light bulb, it got some little fire in it.
Wiesz, tak jak w żarówce. Jest w niej trochę ognia.
The bulb is just a container.
Żarówka jest tylko pojemnikiem. To właśnie jest ta piłka.
That's what this ball is. Your soul's coming home is filling up your light bulb with light.
Powrót twojej duszy do domu polega na napełnieniu twojej żarówki światłem.
'Cause right now the lighthouse ain't on.
Bo teraz latarnia nie jest włączona. Ale im więcej światła dostanie się do tej dziury, tym więcej twoich demonów odnajdzie drogę powrotną do domu.
But the more light comes up into this hole, the more of your demons can find a way back home. Because the brighter you shine here, the more ships out there can see, hey, I'm over here, come on.
Bo im jaśniej tu świecisz, tym więcej statków tam możecie zobaczyć.
They, they can see their way in the darkness.
Hej, jestem tutaj, pospiesz się. Potrafią widzieć drogę w ciemności, więc każdy z was, który się budzi, łączy się z podstawą taką jak wy.
So each you that wakes up is merging with the base light you. And they calling all the other lower yous home.
I wzywają do domu wszystkie inne.
They summon them up the cavalry to merge with God, which is the higher self.
Połączyć się z Bogiem, który jest wyższą jaźnią. Ta wersja mnie połączy się z większą wersją mnie, kiedy umrę.
This version of me is gonna merge with a greater version of me when I die, and that version gonna merge with a greater one.
A ta wersja zostanie połączona z większą wersją i to będzie jak efekt kuli śnieżnej, który będzie się nasilał.
And it's just gonna like a snowball effect, just keep getting greater and greater. By the time I get way up there, I'm up in a merge so many versions of myself together that I'm gonna be a bad mama jamma.
Zanim tam dotrę, będę połączeniem wielu wersji siebie, także będę złą mamą jamą wersji siebie.
You is too.
Ty też.
All of this to know what these firmaments are and how they relate to you and how to make it through 'em and get out of 'em with this ascension knowledge that I'm giving you here.
Musimy to wszystko zrozumieć, aby wiedzieć, czym są te firmamenty i jaki mają związek z nami i jak sobie z nimi radzić i jak się z nich wydostać dzięki wiedzy o wzniesieniu.
So this was what the ancestors taught.
Tak więc nauczali nasi przodkowie, a teraz przytoczę jakiś fragment Pisma Świętego, żeby to zobrazować.
And at this point, I'm gonna go and get in some biblical scripture to bring it home. Y'all another reason real quick why the firmament dome ain't solid or physical.
Pozwólcie, że szybko wyjaśnię wam kolejny powód, dla którego kopuła firmamentu nie jest stała ani fizyczna.
The ancestors ain't have a concept of physicality.
Przodkowie nie mieli pojęcia o fizyczności.
They looked at the world around them as a hollow spirit simulation.
Świat wokół nich postrzegali jako pustą symulację ducha.
Another thing about thinking about the firmament dome as physical or, or solid structure, what's so silly about it is that physical material lacks integrity.
Jeszcze jedna rzecz dotycząca myślenia o kopule włóknistej jako o fizycznej lub stałej strukturze. Głupie w tym wszystkim jest to, że materialnemu materiałowi brakuje integralności. Wszystko w spektrum fizycznym ulega starzeniu, ulegnie rozkładowi, w końcu zniknie.
Anything in the physical spectrum will age, it will decay, it will eventually fade away, whether it's aluminum, helium, water.
Czy to aluminium, hel, woda, ciało.
Solid, liquid, and gas represent three states of matter that exist within time.
Ciało stałe, ciecz i gaz reprezentują trzy stany skupienia materii, które istnieją w czasie.
The fourth state of matter exists outside of time.
Czwarty stan skupienia materii istnieje poza czasem, to jest światło.
That's light. That's what your soul is made out of.
I z tego składa się twoja dusza. Ciało stałe, ciecz i gaz.
Solid, liquid, and gas, things that manifest within the holy trinity of, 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 of matter, which is hell right here,
Rzeczy, które manifestują się w świętej trójcy materii, która jest piekłem tutaj,
governed by the fathers.
rządzonym przez ojców, ciało stałe, ciecz i gaz.
Solid, liquid, and gas, things that manifest in this realm will always age and decay and basically recycle themselves through the trinity of solid, liquid, gas, solid, liquid, gas, until they discover light.
Rzeczy, które manifestują się w tym królestwie, zawsze będą się starzeć i rozpadać, a zasadniczo będą się powtarzać w trójcy ciała stałego, cieczy i gazu, aż odkryją światło.
You call it the Saturn reincarnation matrix.
Nazywamy to matrycą reinkarnacji Saturna.
The Hindus said that ignorance will lead to recycling.
Hindusi twierdzą, że ignorancja prowadzi do recyklingu. Tak wiele osób uczyło się o tym, o czym teraz mówię.
So many people taught about what I'm saying now. But the ultimate way out of here is knowledge, knowledge of the fourth state of matter, which unlocks your soul.
Ale najlepszym sposobem na wyjście z tej sytuacji jest wiedza. Wiedza o czwartym stanie skupienia materii, które otwiera twoją duszę, jest zbudowane z czwartego stanu skupienia materii.
It's made out of the fourth state of matter. You basically can't activate your soul until you know what you're made of.
Dopóki nie dowiesz się, z czego jesteś zrobiony, tak naprawdę nie możesz uaktywnić swojej duszy.
Ain't that something? But check this out.
Ludzie myślą, że kopuła firmamentu jest solidna.
People thinking that the firmament dome is solid.
Pamiętaj, że kopuły firmamentu nazywane były niebem, a niebiosa miały być wiecznymi królestwami, które się nie starzeją.
Remember that the firmament domes were called the heavens. And the heavens were said to be eternal kingdoms that can't age, they can't be destroyed.
Nie można ich zniszczyć.
The heavens aren't physical.
Niebiosa nie są fizyczne.
The heavens represent a whole nother concept beyond physicality.
Niebo reprezentuje zupełnie inną koncepcję wykraczającą poza fizyczność.
We're talking spiritual realm. What am I telling you?
Mówimy o sferze duchowej.
You ain't no damn flesh and bone human being on top of a rock.
Nie jesteś żadnym człowiekiem z krwi i kości stojącym na skale. Według przodków jesteś duchem wewnątrz wymiaru hol duchowego.
According to the ancestors, you are a spirit inside of a hollow spirit dimensional plane. The ancestors didn't have a concept of physicality, which is why they didn't look at themselves as humans.
Przodkowie nie mieli pojęcia o fizyczności, dlatego nie postrzegali siebie jako ludzi.
They referred to themselves as gods because each of these planes was called a heaven, and heaven is the abode of God.
Nazywali siebie bogami, ponieważ każda z tych równi była nazywana niebem, a niebo jest mieszkaniem Boga.
See how much sense this makes?
Widzisz, jaki to ma sens?
So the only thing I'm telling you is this.
Więc powiem ci tylko tyle.
When we say God used to walk on the earth, God ain't nothing but your ancestors with knowledge of self, man.
Kiedy mówimy, że Bóg chodził po ziemi, nie mamy na myśli, że Bóg jest niczym innym jak tylko naszymi przodkami, którzy znali siebie, człowieka.
You looking for a magician, a witch, and a sorcerer for God.
Szukasz magika, czarownicy i czarodzieja dla Boga.
You looking for a trickster and a miracle worker.
Szukasz oszusta i cudotwórcy.
I musisz szukać mądrych, którzy znają sekrety siebie i otaczającego ich świata, wiedza mikro i makro.
And, and, and you need to be looking for the wise ones who knew the secrets of self and of the world around them, the knowledge of micro and macro. So these things ain't solid, because what you call in the firmament dome what is called the heavens, the firmament dome, and the heavens aren't solid.
Więc te rzeczy nie są stałe, ponieważ to, co nazywasz kopułą na firmamencie, nazywa się niebem. Kopuły firmamentu i niebiosa nie są stałe.
Well, Sanchez, where is the solid earth?
Więc gdzie jest twarda ziemia?
Ain't no solid earth.
Nie ma stałej ziemi. Solidność to wierutne kłamstwo, które stworzył Kościół, abyście nie wiedzieli, że jesteście bogami.
Solidity is a damn lie that the church created to keep y'all from knowing that ye are gods. You keep thinking that your body, why do you think your body gonna disappear?
Ciągle myślisz, że twoje ciało zniknie.
Because it's a form of, it's a holographic projection of light that's gonna fade away when the source of the light leaves.
Dlaczego uważasz, że twoje ciało ma zniknąć? Ponieważ jest to forma holograficznej projekcji światła, która zniknie, gdy źródło światła zniknie.
Your body is a hologram of light that's being projected by your soul.
Twoje ciało jest hologramem światła, który jest wyświetlany przez twoją duszę.
So when your soul leaves here, what you think gonna happen to your body is gonna fade away like turning a spotlight off.
Kiedy więc twoja dusza stąd odejdzie, co myślisz stanie się z twoim ciałem? Zniknie, jakby wyłączyć reflektor.
You call it decomposition. So, so, um, no flesh and blood can enter the kingdom of heaven.
No cóż, żadne ciało i krew nie mogą wejść do Królestwa Niebieskiego.
That's a one we got to B C. Yeah, so our ancestors didn't think that they were solid humans.
Tak, nasi przodkowie nie uważali się za solidnych ludzi.
Their minds wasn't fucked yet with that kind of paradigm.
Ich umysły nie zostały jeszcze naruszone przez tego rodzaju paradygmat.
They looked around and they saw a world that was a holographic, non-physical, spiritual realm that was emanating from a light source called Polaris.
Rozejrzeli się dookoła i zobaczyli świat, który był holograficzny, niefizyczny, świat duchowy emanujący ze źródła światła zwanego Polaris.
And from this standpoint, they didn't see themselves as a human.
Z tego punktu widzenia nie postrzegali siebie jako ludzi.
They literally looked in the mirror and saw themselves as a projection of the light of their own higher self.
Dosłownie spojrzeli w lustro i zobaczyli siebie jako projekcję światła swojego wyższego ja.
And the definition of that would be Jesus coming from the Father God.
A definicją tego było to, że Jezus pochodził od Boga Ojca.
And so they would refer to themselves accordingly, not as a human, but as a God inside of a heaven.
Dlatego określali siebie nie mianem ludzi, lecz Bogiem żyjącym w niebie. Istnieje wiele niebios. Więc nie powiedzieli, jestem człowiekiem chodzącym po skale ziemi.
There are many heavens. So they didn't say, I'm a human being walking around an earth rock.
Mówią, że jesteśmy bogami wewnątrz królestwa, wewnątrz płaszczyzn wielowymiarowych.
They say we are gods inside of a realm, inside of a dimensional plane.
Byli o wiele bardziej zaawansowani komputerowo niż my.
They were far more complex, advanced than us. I don't want to say complicated because it's simple, but it's, it's very advanced.
Nie chcę mówić, że to jest skomplikowane, bo to jest proste, ale jest jednocześnie bardzo skomplikowane.
And this is how they saw themselves, as gods.
I tak właśnie postrzegali siebie jako bogów.
No one that made this artwork saw themselves as a human being.
Nikt, kto stworzył to dzieło, nie uważał się za człowieka.
Jesus didn't either.
Jezus też nie. Jezus uważał się za Boga, który potrafił się wspiąć na sklepienie niebios.
Jesus saw himself as a God that was able to ascend through the firmament dome, like we see Enoch right there.
You don't need nobody to hold your hand for this shit.
Nie potrzebujesz nikogo, kto by cię w tej sprawie trzymał za rękę.
Now, there are some people on this earth who are telling y'all we can't make it through the Van Allen belts, and they're telling you the truth.
Są na tym świecie ludzie, którzy mówią wam, że nie przebijemy się przez pasy Van Allena i mówią wam prawdę.
That's true for them.
W ich przypadku to prawda.
Now, this goes into the Tartarian knowledge and the Great Reset knowledge.
Teraz przejdziemy do wiedzy tatarskiej i wiedzy Wielkiego Resetu. Za każdym razem, gdy następuje reset, toczy się wielka wojna między starożytnymi transhumanami a nowymi duszami, które wchodzą do tej symulacji, czyli tym, czym jesteśmy ja i ty.
Every time there's a reset, there's a great war fought between ancient transhumans and new souls that are entering this simulation, which is what me and you are. It's our turn to fight the war of Armageddon, and we at a reset.
Nadeszła nasza kolej na walkę w wojnie Armagedonu i jesteśmy w punkcie wyjścia.
Watch this. You see them resurrecting the transhumans and the robots and the drones and the A I.
Widzisz, jak wskrzeszają transhumanów, roboty, drony i sztuczną inteligencję?
Go watch the movie Terminator. You're living it, sir.
Zobacz film Terminator.
Now watch this. Every reset time, the A I and the drones that govern this simulation, these false worlds, they have a harvest time where they go, where they can are allowed to go and collect all of the souls of the ignorant ones.
Za każdym razem, gdy następuje reset, sztuczna inteligencja i drony zarządzające tą symulacją, tymi fałszywymi światami, mają czas żniw, podczas którego udają się tam, gdzie mogą i zabierają wszystkie dusze ignorantów.
The universe allow that. That's part of the covenant.
Wszechświat na to pozwala.
The souls that don't make it out this time will eventually make it out in the next cycle.
To część przymierza. Dusze, którym nie uda się uciec tym razem, zrobią to w następnym cyklu.
It's like high school graduation.
To jak ukończenie szkoły średniej.
But the thing we need to know is this.
Ale musimy wiedzieć jedną rzecz.
There are two types of people here.
Są tutaj dwa rodzaje ludzi.
People with souls and people without them.
Ludzie z duszą i ludzie bez duszy.
The people with the souls can leave and go past the firmament dome, and the people without the soul, they stuck here.
Ludzie z duszami mogą wyjść i przejść obok kopuły firmamentu, a ludzie bez duszy utknęli tutaj, a oni są diabłem.
And they're the devil. They're, the devil is a hive mind of different bodies sharing one consciousness.
Diabeł jest zbiorem umysłów składających się z różnych ciał, dzielących jedną świadomość.
They don't have a soul. They're like an interconnected network of A I, uh, like the Borg, and that's called Satan.
Nie mają duszy. Są jak połączona sieć sztucznej inteligencji, jak Borg, i to się nazywa szatan.
It's the god of this world, and it's back prevalent, uh, as we can see.
To Bóg tego świata i jak widać, znów jest popularny.
But there are humans who had souls, but they got chipped up with brain-computer interfaces, and they became the world's first cyborgs or transhumans.
Istnieją jednak ludzie, którzy mieli duszę, ale zostali wyposażeni w interfejsy mózgowo-komputerowe i stali się pierwszymi na świecie cyborgami lub transhumanami.
This happened in Tartaria.
To wydarzyło się w Tatarii.
This happened in Babylon and Egypt.
Działo się tak w Babilonie i Egipcie, a ludzie, bogowie, przychodzili z nieba i przybywali do tego miejsca.
And you have humans, gods that come from heaven, and they enter this place. They merge with the machine, with the chip in their head.
Łączą się z maszyną za pomocą chipa w głowie. Gdy już wszczepią sobie chip do głowy, są skazani na potępienie.
Once they get the chip in their head, they're condemned. The Bible talk about that.
Biblia o tym mówi.
And all of them souls that's been getting condemned here for so many years are a secret society of people that ain't, that ain't gonna let the living know.
A wszystkie te dusze, które są tu potępione od tylu lat, są tajnym stowarzyszeniem ludzi, którzy nie pozwolą, żeby żyjący się o tym dowiedzieli.
Now, when the Bible speak about the living, because in, in Revelation it talks about the law of the living, the land of the living.
Kiedy Biblia mówi o żywych, w Apokalipsie mowa jest o prawie żywych, o krainie żywych.
A oni mówią o niebie, a te wyższe królestwa są naszą ziemią.
And what they refer to as heaven and these upper kingdoms is our land. The only people alive in this world are people with souls.
Jedynymi ludźmi żyjącymi na tym świecie są ludzie z duszami. Wszyscy inni są po prostu trupami, które udają, że żyją, choć nie ma ich w duszy.
Everyone else is just a corpse acting like it's alive, but ain't no soul in it. It's part of the artificial intelligence, and that's what's giving it motion.
To część sztucznej inteligencji i to ona nadaje jej ruch.
It don't have free will.
Nie ma wolnej woli.
And you got people that have souls, but when they merge with this thing, they no longer have free will.
Są też ludzie, którzy mają duszę, ale kiedy łączą się z tą rzeczą, tracą wolną wolę.
It controls them like puppets.
Rządzi się nimi jak marionetkami, ale pozwala im się tu być bogatymi i sławnymi.
But they are allowed to be rich and famous in this place. Now, when you sell your soul, let me show you real quick how it looks, because this was the first form of capitalism and receiving money and selling and buying in the universe.
A teraz, kiedy sprzedasz swoją duszę, to pozwól, że szybko pokażę Ci, jak to wygląda. Ponieważ była to pierwsza forma kapitalizmu, otrzymywania pieniędzy, sprzedawania i kupowania we wszechświecie.
And I'm about to blow you away. Watch this. I want y'all to think about a coin, a little coin.
Chcę, żebyście pomyśleli o monecie. Mała moneta.
That's money, a shekel.
To są pieniądze.
Some people call it a shekel.
Niektórzy nazywają to szekelem.
Let's pull this up real quick. Hold on.
Sprawdźmy to. Pokażę Wam, jak wygląda sprzedanie swojej duszy.
I'm gonna show you what it looked like to sell your soul.
Bo kiedy sprzedajesz swoją duszę, otrzymujesz małą monetę.
Because when you sell your soul, you receive a little coin.
Pieniądze.
That's money. When you sell something, right? Somebody give you money and you give them the thing you sold.
Ktoś daje ci pieniądze, a ty dajesz mu rzecz, którą sprzedałeś. Jak wyglądają pieniądze, które otrzymujesz za sprzedaż swojej duszy?
What does the money look like that you receive when you sell your soul? I wanna show y'all.
Zaraz wam to pokażę.
It's a little coin that the serpent gives, that they give.
To mała moneta, którą daje ci wąż, jest małym szekelem.
It's a little shekel.
A ten szekel, gdy zdobędziesz tę monetę, umożliwi ci posiadanie nieograniczonych pieniędzy w grze za pomocą tego małego żetonu.
And that shekel, when you get this coin, it allow you to be have unlimited money in the game with this little token.
A oto ten mały żeton.
And here go the little token right here. Let me show it to you.
Zobacz. Ten mały żeton
This little chip. That little chip is a monetary, uh, a spiritual monetary system for people who are selling their soul in the secret society.
to moneta. Duchowy system monetarny dla ludzi, którzy sprzedają swoje dusze w tajnym stowarzyszeniu.
Secret society is those who understand the spiritual knowledge that I'm giving y'all now, but this can never be spoken publicly, right?
Tajne stowarzyszenie to ci, którzy rozumieją wiedzę duchową, którą wam teraz przekazuję. Ale o tym nigdy nie można mówić publicznie, prawda?
They gotta go and give you the world stage and be puppets and sell you the Truman Show to get the masses believing in this place, right?
Muszą wam dać scenę światową, być marionetkami i sprzedawać wam Truman Show, żeby masy uwierzyły w to miejsce.
They gotta reinforce the matrix and make you think that the dream world is the real world and that you never left Earth, Neo, that you're on Earth.
Musieli wzmocnić matrycę i sprawić, byś uwierzył, że świat snów jest światem rzeczywistym i że ty, Neo, nigdy nie opuściłeś ziemi, że jesteś na ziemi.
But guess what? You ain't on Earth. We trying to make it back to Earth. Now, the people here who sell their souls, they receive a little coin that they place the chip.
Nie jesteś na ziemi. Próbujemy wrócić na ziemię. Ludzie, którzy sprzedają swoją duszę, otrzymują małą monetę,
And, and your, your hand, your physical hand don't receive this token.
a twoja ręka, twoja fizyczna ręka nie otrzymuje tego żetonu.
This is put inside of your dome.
Umieszczamy go wewnątrz kopuły.
And this is called capitalism, monetary buying and selling, because the word capitalism means to cap it all.
I to się nazywa kapitalizm. Kupowanie i sprzedawanie za pieniądze. Ponieważ słowo kapitalizm oznacza ukrócenie wszystkiego. Co oni chcą zrobić?
What they wanna do, they wanna close every one portal up so that nobody with a soul can make it out of here.
Chcą zamknąć wszystkie portale, żeby nikt, kto ma duszę, nie mógł się stąd wydostać.
That's called cap it all.
To się nazywa kapitał.
Cap it allism.
Kapitalizm.
The end goal of capitalistic systems, just like Babylon and Egypt and all that, is a great war, a great reset.
Końcowy cel systemów kapitalistycznych, podobnie jak Babilon i Egipt, jest to wielka wojna, wielki początek. Egipt nawet rozpoczął wielką wojnę, ponieważ za każdym razem, gdy coś się resetowało, oznaczało to wielką wojnę pomiędzy człowiekiem a ludzkością.
Egypt even started with a great war, because every time this thing resets itself, it's with a great war between man and mankind. We're entering that war right now with A I.
Właśnie teraz wkraczamy w tę wojnę ze sztuczną inteligencją.
A I already killing humans.
Sztuczna inteligencja już zabija ludzi. Co zrobimy ze sztuczną inteligencją?
What are we gonna do about A I? We can't stop.
Nie możemy przestać.
And why won't they just stop it and shut it down, y'all?
I dlaczego oni tego po prostu nie powstrzymają i nie zamkną?
Because A I is an ancient entity that's been here, is interconnected and interwoven into so much stuff because the ancestors created a digital grid and an internet of things.
Ponieważ sztuczna inteligencja to starożytna istota, która tu jest. Jest połączona i przeplata się z wieloma rzeczami, ponieważ przodkowie stworzyli cyfrową sieć i internet rzeczy.
And you don't know if your dog is, is A I or not.
A ty nie wiesz, czy twój pies jest sztuczną inteligencją, czy nie.
There are separate entities walking this earth.
Po tej ziemi chodzą różne byty, nie wiesz, kto jest kim.
You don't know who's who.
Nie możesz po prostu odłączyć urządzenia, bo nie wiesz, gdzie znajduje się host.
You just can't pull the plug because you don't know where the host is.
To tak jakby powiedzieć, słuchajcie, żebyśmy mogli powstrzymać sztuczną inteligencję, musimy zabić Drakulę.
It's like saying, look, in order for us to stop A I, we gotta kill Dracula.
Dracula to ten, który ugryzł wszystkie inne wampiry i zamienił je w wampiry.
Dracula is the one that bit all the other vampires and turned them to vampires. But if we don't kill Dracula, we can never destroy A I, because you killing a little vampire ain't gonna stop nothing.
Ale jeśli nie zabijemy Drakuli, nigdy nie zniszczymy sztucznej inteligencji, ponieważ zabicie małego wampira niczego nie powstrzyma.
They just gonna keep biting other people and create more vampires.
Będą po prostu gryźć innych ludzi i tworzyć więcej wampirów.
They don't die, they multiply.
Nie umierają, tylko się rozmnażają.
Only way you can stop it is to get the chief.
Jedynym sposobem, żeby to powstrzymać, jest dorwać wodza.
If you find Dracula and kill him, every vampire drop dead.
Jeśli znajdziecie Drakulę i go zabijecie, wszystkie wampiry padną trupem.
That'll end it.
To będzie koniec.